Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Red Dead Redemption 2. Ciachamy sobie zadania, jakie nam, że tak powiem, mapa pokazuje, a ponieważ mapa pokazuje nam tutaj przed nami jest przywiązany do tego pnia Kieran. Być może pamiętacie, w odcinku zdaje się drugim wracaliśmy z napadu i on się gdzieś tam nawinął i po drodze i żeśmy go zgarnęli, mieliśmy go przegłodzić. I teraz nie wiem. Coś trzeba z nim zrobić.
Put in a good word, would you?
Coś trzeba z nim zrobić, nie wiem co, zaraz zobaczymy. Mamy z nim pogadać? Zagroź.
Please.
Speak.
Come on, you brought me in, help me.
Don't cry, boy. Speak about your gang.
<laughs> I can't.
Boy.
Whoa, hold your horses there. It seems the cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mr. Williamson could have a word.
You ready to talk, boy?
I told you, mister. I told all of you. I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine. I just been riding with them for a while.
Horse shit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth? Dutch, what do you want me to do?
Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on. Ah, who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld him.
Oh, yeah!
What's he doing? Where's he going?
Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. <laughs> You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers.
Ho, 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 ho.
No, you're kidding me, right?
Of course.
You sick bastards! Oh, what do you want from me?
Well, you are gonna talk. The only question is now or after we got these little fellers off.
Okay, listen. I know where O'Driscoll was holed up, and you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious. I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense.
Oh, none taken.
Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go.
Geld him.
No to idziemy.
Hope you ain't trying to
Noże do rzucania zdobyliśmy, dostaliśmy.
I ain't no O'Driscoll.
You sure as shit was.
Bill, come here. We got a social call needs making. Where we heading?
Sprawy towarzyskie załatwiamy.
Up into the hills behind Valentine.
Tak.
Well, I'll show you.
John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense, kill him.
Sure.
You gonna pay your buddies our respects.
Dosiądź swojego kunia. A gdzie jest mój kuń?
He taking us to Colm?
Kuń.
That's what he says.
A tutaj.
Come on.
I'm taking you to him. Look, I'll give you more directions when we're close.
Tak daleko?
But if I know where we are, it's up past Valentine.
Kurna, a ty wsiądziesz na tego konia w tym tygodniu?
All right, I'll lead.
No to jedziemy. A ten tu jakiego potwora ma, ja pierdzielę. Dobra.
Sharing saddle with an O'Driscoll. Who'd have thought?
How many times I gotta say, I ain't an O'Driscoll.
Jednak presja na jaja u faceta zawsze <laughs> działa.
You sure look like one. Smell like... God damn.
O matko boska, czego to ludzie nie
You smell like one, too.
I smell like horse shit.
wymyślą.
That's right. Boy, are you high.
Morgan, you got throwing knives in your saddlebag. Dutch said that you might... I was asked to give them, and I'm doing you the further courtesy of telling you about it.
Next time you want to give me something, how about you give it to me instead of hiding it somewhere, hoping the opportunity comes up to mention it?
Last goddamn favor I do you.
Hey, if I got my bearings, it's over here. Yeah, I know this country. Take this track up through the rocks.
Williamson, Williamson.
What, Morgan?
Just to say, well, even you can't screw up killing O'Driscolls.
Funny. And I guess you're good here. Unless some soft-handed feller comes along and tells you you've gone too far.
What are you talking about? Fighting that big bullock up in Valentine? How wise you think beating a man to death would have been, with all them folks looking on, when we supposed to be laying low?
I saw your eyes, Morgan. You didn't go clever, you went soft.
I'll take it. After all, you are an authority on not being clever.
<laughs> Dobre to.
The captive gets a little cough in his throat, looks at you with some big doe eyes. You gonna let Colm go free?
I was fighting Colm when you was pretending to fight Indians.
Don't call my record into question.
It's your abilities that call your record into question, Bill.
Now we go left, road will take us up and round.
Kurde, jedziemy, jedziemy, to jest kawał drogi jednak. Dobra, niech będzie. Grunt,
Those are the hills.
żeby szło do przodu.
Head for 'em.
Save your horses. We gotta climb, boys.
You know, you all ain't that different from the O'Driscolls.
What did you just say?
I've been watching you all these weeks, and,
You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang.
yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them, and I know all about them, so...
No, skunks przebiegł drogą, tak?
Tell us then, how are we like those mongrel dogs?
Tak mało co mówię, bo tak trochę jednak się skupiam na tym, co oni mówią, bo może coś wartościowego powiedzą.
You're outlawed like them. You're out to survive like them. You live rough.
Nigdy nie wiadomo.
You live hard. Fighting the law, nature. You're out for yourselves.
See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Colm's a sneak thief and a killer. Dutch is more like a teacher.
From where I've been, you just look the same as all.
Then you looked, but you ain't seen.
John, shut that boy up.
Enough out of you.
Boys, we're almost on them. Now, who knows if this son of a bitch we got with us is talking true, but if it's what he says it is, and Colm O'Driscoll's here, we can end years of fighting, here and now.
Amen to that.
Hear, hear.
I swear, this is where he was.
Shut up.
Okay, now cut left up here. We go down the hill into the forest.
We're going in quiet, taking them out as we find them, trying not to set things off. But if we do, we move quick and hard. We settle this like we know how, okay?
Okay by me.
With you, Morgan.
All right, then.
Through the trees here.
Żeby się nie okazało, że to będzie pułapka jakaś. No ale zobaczymy.
Hey, we're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing.
I'll get my guns off my horse, and I'm ready.
Easy, Bill. Quiet.
Okej, zdrowie, wytrzymałość, więź z koniem, całkiem fajnie, niech będzie.
This is it. The cabin's just the other side of this hill.
Okay. Off your horses. Let's go.
You gonna get them knives?
I said easy.
Whoa.
L1, broń na koniu.
Mam to zabrać ze sobą?
Follow me, all right? It ain't far.
Dobra, tylko teraz pytanie, bo...
We might have shared a horse, but we ain't friends.
Okej, to mam na ramieniu, na plecach. Okej, niech będzie.
Remember,
Nie bardzo zrozumiem, ale dobra.
I'm watching you every moment.
I ain't gonna shop you now. Come on. It'd be suicide.
You'll die, boy. But you'll lose your balls first.
Jesus Christ. Hey. There, there, you see?
Okay, get down.
Cabin's in the clearing down there. There'll be a bunch of fellers hiding out there, too.
Are these fellas armed?
Armed, drunk, wary of strangers, yup.
And Colm O'Driscoll?
He'll be holed up in his cabin. Be passed out, booze blind, likely as not.
Hey, over there. Someone's coming.
So, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot?
Oh, let me think. The feller that spooked the game, I reckon.
I'm gonna drain it. I'll catch up.
No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself.
Yeah.
If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch.
Yes, sir.
Come on, shake it off.
Come on.
What are we doing about the pisser, Morgan? One by the tree.
Nie, kurde, ja nie chcę. Ja bym chciał, kurde, noże.
What's really quiet?
You want me to take him?
A knife.
No i przecież...
Hush. Hush now.
Nie wiem, dorzuciłem i co?
Guess they know we're here. Let's get them.
Szlag by to Nie rozumiem.
It's up!
Nie mam pojęcia, co się stało.
We move quick, we move hard.
Don't run away from me!
You're worthless. O'Driscoll hides!
Nie rozumiem, co się stało. Nie mam pojęcia.
Jesus.
Give us Colm! This is done!
I got a bullet for each one of y'all.
You weren't lying there, little toad! Now finish it!
Got a hit.
Odsuń się. Ty do mnie strzelasz, czy mi się tylko wydaje? To jest mój kuźwa i mi przeszkadza. Co za kuźwa?
They got me!
We catch you unawares?
Co za gówno.
Colm O'Driscoll!
Gdzie tu jakieś lekarstwo czy coś, cokolwiek? Halo, no przecież kurwa wasza mać, o co tu chodzi?
Come on, then! Come on! Sons of bitches!
No kurwa, ale ty strzelasz coś?
Clean him out!
Watch your back!
Now'd be a good time.
We caught him on the drink!
This is quite a hideout.
Jaka to jest tragedia, jeżeli chodzi o walkę, to ja nie rozumiem w ogóle, co tu się dzieje, nie?
Close in!
It's time to finish this.
Kurwa, i ta kamera lata na boki jak pojebana.
Dead man!
Coming in hard.
Piździec, kurwa, no nie, no kurwa, przecież to jest niepojęta rzecz, no. A niech se strzelają, chuj w to.
Run and hide if you know what's good for you.
Jaki ma to kurwa sens, że ja tu cokolwiek robię?
Well, try that again!
Już to kurwa nic nie można normalnie zrobić, bo wszystko się kurwa blokuje jedno z drugim nawzajem.
Give up, O'Driscolls!
A ten się kurwa skrada zamiast chociaż kurwa truchtać. Wszystko co ten to trzeba kurwa klikać po 15 razy do jednego gówna. Co tu jeszcze? Kogo tu jeszcze można podnieść? Tu jeszcze można kogoś ograbić. Dobrze, wy się tam strzelajcie, ja se tu poograbiam ludzi. Sensu i tak w tym nie ma, a chociaż kurwa coś zdobędę, jakieś pierdoły. Chyba wszystko. Chyba... No kurwa, odsuń się! Przecież chuj by to jasny i matka przenajświętsza, no.
A ten lata koło mnie i mi kurwa przeszkadza.
Nice they're all together at the end.
I had enough of this.
<laughs> Tu się wszyscy łupią, a ja mam to... Nie, mam to w dupie, niech oni się tam strzelają, ja sobie naprawdę połażę, poszukam czegoś, może coś znajdę fajniejszego. Kurwa się przypierdolił do mnie jak straż miejska do bezdomnego, no.
Let's see what's in that bag. Next one, you
No patrz, kurwa!
Pull the trigger, will you? Think I'll carve a your forehead before I let you die.
Dużo ich tu jeszcze jest.
You shot me. Good sons of bitches. That's it. They're turning tail.
Leave 'em. Colm's still here.
Hey, he said Colm be in the cabin.
O Boże.
I'll check. You look out here.
No.
What you got, O'Driscoll?
No kurwa, i co się stało? Kliknąłem ograb, a ten
What you stashing in here?
zamiast mnie podbiegł ten kuźwa ciemniak i on sobie wziął.
The boy said Colm would be in the cabin.
You said you was looking for Colm.
Kurwa, leży talerz na ziemi i nie mogę przejść, bo leży talerz. Zabierz. Zabieramy, kurde, nigdy nie wiadomo, co się przyda na później.
Ain't you checking the cabin for Colm?
Sprzedać, albo oddać, albo zjeść, albo cokolwiek.
You ain't gonna check the cabin.
Za burak? To chyba dla konia.
I will.
Matko Boska. No patrz, kurwa, pójdziesz ty trochę szybciej?
I knew a few of these.
Tutaj są jakieś kamienie, to już nie. Dobra, z grubsza chyba mamy.
I didn't know there'd be so many here.
Z grubsza mamy. Chata do przeszukania. Tam jeszcze, to jest chyba wychodek tutaj. Chociaż pewności nie wiem, nie, jakiś magazynek być może. Ale tu się nie... A może i wychodek. O matko święta. On albo kurna pełznie, albo biegnie. Nie ma, że jakiegoś takiego normalnego kroku, no. Dobra, idziemy do tej chaty w piździec. Dziękujemy.
You all right?
Sure. Thank you. Colm O'Driscoll. He ain't here. You set us up. Come here!
What?
You set us up.
No, I didn't.
You did. Colm O'Driscoll ain't here!
He was here, I swear. If I was setting you up, I wouldn't have saved your life.
It's a good point, Arthur.
All right, then, go on. Get out of here.
Hey?
I won't kill you.
Yeah, I didn't set you up.
Get lost.
Get lost.
I'm letting you run away. Now go on. Get out of here.
That's as good as killing me. Out there, without you, Colm O'Driscoll's gonna lose his mind about this.
So?
So I'm one of you now.
Give me a break. All right, then. But I'm warning you.
Oh, hey, I know.
Come on, let's get to camp.
So you got the cash then?
What cash?
Yeah, there's usually some cash in the chimney.
I'll check it. Rest of you boys get to camp quick.
See, Arthur? I ain't so bad.
Hey, Bill. You tell Dutch old Kieran ain't worth killing. Just yet.
Right you are.
Okej, przeszukaj chatę. Jeszcze się okaże, że tu jest jakieś ukryte... Jakieś ukryte ukrycie. <laughs> W sensie, że O'Driscoll, ten Colm się gdzieś schował. Dobra, kurde no, ale ty drgniesz. Więcej nie zabiorę, dobra. Ograb skrzynia, bardzo proszę. Eliksir żeńszenia, cokolwiek by to nie było. Cokolwiek by to nie było, może się kiedyś przydać. Zabierz pieniądze. Chyba na ziemi coś leżało, znaczy w sensie na podłodze. Plik banknotów. O, dobrze, dobrze. Plik banknotów drugi, bardzo dobrze. I tu chyba jeszcze coś leży. I jeszcze trzeci.
Jakżeż sympatycznie. Jakaś korzyść przynajmniej z tego. A czemu drzwi się zamknęły? A czemu drzwi się zamknęły? Niedobrze. Mieszanka ciastek. Bourbona nie mogę. Jak ja tu jestem... Nie sprawdzę moich parametrów teraz w tej chwili. Przeszukaj szufladę. Bardzo proszę. No okej. Karabinek powtarzalny na dubeltówka zamień? Ja nie jestem pewien, czy chcę zamieniać. Tu gdzieś było przeszukaj, ale to było tylko przez momencik. I weź teraz zorientuj się, z której strony to było. No przecież nie trafię, kurwa mać. No i czemu mi się obraca w jakąś dziwną stronę?
At least you got something tucked away.
Weź strzelbę. Muszę? Wychodzi na to, że muszę. L1. L3, aby obejrzeć i wyczyścić. Wyczyść. Tak, gdzieś tam olej do broni znalazłem. Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś znalazłem olej do broni, więc jest okazja wyczyścić. Pytanie, czy to zużyło mi cały olej od razu? Czy tylko troszeczkę? Odwróć. Wróć. Celuj. Chyba nic konkretnego mi z tego nie ten. Dobra, i co teraz? Zamień łuk na karabinek powtarzalny. Okej. Ej, kurde, nie tak. No i już nie sprawdzę. Kurże, zapiał! I teraz nie wiem, czy dubeltówka na karabinek, czy nie zamieniać?
Sensu w tym nie widzę, no. Wyjdź. Jakby tak.
Yep.
No gdzie jest koń? A tu jest koń. A co on tu kuźwa robi? Broń na koniu, L1. Dubeltówka. Karabinek powtarzalny, dubeltówka. A tutaj? Ale ja coś tu zostawiłem. Jak zgłoszono przestępstwo? Ograb. Coś tu było ograb. Kogo mam tu ograbić? Poszukiwany nieznajomy, kurna, śledztwo w toku. Wiejemy.
Girl?
Wiejemy czym prędzej, bo tam się ktoś kręci. Dobra. No i misja się skończyła, ale zamuliłem i nie wiem, na jakim poziomie ona się skończyła. O rany boskie. Chłopaki jadą za mną. Ale nie ścigają mnie, po prostu sobie jadą.
Wait a minute. We're gonna have a conversation. You see what happened?
Chyba nie. Stróż prawa.
You looking for trouble, is ya?
Go and show the bastard what's what. I got your back.
I'm not trying to cause no offense.
Be on your way.
Mount up, boys. We got ourselves some quarry.
Dobra, udało się. Nic się, znaczy udało się, nic się nie stało. Kurde, nie kontrolowałem czasu. Nie wiem, jak długo to trwało. O rany boskie. Postępy? Gdzie to było? Chyba tutaj. Rozdział drugi. Wizyta towarzyska. Jest. Przełącz listę kontrolną.
<laughs> Dobra, nie mam pytań. Nie mam pytań. Jak miałem kurna zabić po cichu, jak rzuciłem nożem i ten koleś się do mnie odwrócił? Jaki to miało kurwa sens? Dobra, na razie kończę. Zobaczymy, czy ja muszę zobaczyć, jak długo to trwało. Może skleję drugą misję do tego. W każdym razie tu się żegnamy. I w razie czego do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.